Bo jakby pan będzie latał, to tak jak ze wszystkim będzie odbierane to
Mhm.
No.
Dlatego właśnie mówię, że no ja się czuję po prostu jak kozioł troszeczkę ofiarny w tym całym systemie, bo to...
ja tam namawiam. No dlatego jak mówię, nie złej woli, bo mówię, namawiamy tu w formie, żeby tak jakby bardziej to usztywnić w działaniu, bo to inaczej będzie odbierane, że po prostu no panu tak na tym strasznie zależy, no to musi dlaczego? No i tak lata.
No tak, ale jeżeli zależy komuś, to niech się ktoś pod tym raczy, że tak się wyrażę, wyartykułować, bo można jego...
No... Czy powiem tak, no bo zostałem wybrany, no to mi zależy, żeby tutaj coś działać dla ludzi, a nie tylko siedzieć i...
No tak, ale ja ci, Dawid, mogę powiedzieć jedną rzecz, że niektórzy ludzie mają sposób wyjmowania gorących węgli nie swoimi rękoma.
Ja wiem, o co chodzi.
I tutaj zasada jest prosta. Jeżeli ktoś ma problemy i te problemy próbuje rozwiązać w inny sposób niż samodzielnie się za nie zabrać, a potem nawet próbuje z tego zrobić rozróbę, to praktycznie to odium zaczyna spadać nie na niego, tylko na osoby z
Mhm.
Nie, na to kto to zaczyna firmować, tak się to firmują.
zewnątrz. I to jest niewłaściwe podejście. Oczywiście, że tak. I tutaj jest kwestia tego typu.
Mhm.
Rzeczywiście niektórzy mają problemy, ale jak się okazuje, że więcej tych piniaczy nie ma problemu, a robi więcej zadymy niż ci, którzy mają problemy i gdzieś tam próbują te problemy rozwiązać.
Mhm.
I mi się wydaje, że bardziej wartościowo zwrócić uwagę na tych ludzi, którzy jednak mimo wszystko robią wszystko, żeby pracować i mieć jakiś
Mhm.
A pewne problemy czasami właśnie przecież jak rozmawiacie właśnie czy to o
tam...
Mhm.
tak zwanych kuluarach, nie na oficjalnych spotkaniach.
Mhm.
Najwięcej się właśnie słyszy co gdzie kogo boli, albo mówi co cholera, coś mi tu, albo trzeba by było i tak dalej zmienić, bo przeszkadza czymkolwiek.
Tak, oczywiście, że tak. Rzeczy, które bywają różne.
I stąd właśnie jakby pewne te tematy wyciągać, to co boli wszystkich, bo to będzie na pewno jakby z większym akceptalnością forum, bo to każdy będzie czuł.
Mhm.
No.
Nie, no dokładnie.
Bo to prawie każdego będzie bolało.
Dokładnie.
No.
Nie, no to są, dlatego mówię, to będzie udostępnione i każdy zobaczy, są tematy, które każdego inspektora bolą. To niezależnie od tego, czy to jest UC, czy UTB, czy tam, no to są...
No więc dlatego mówię, takie tematy oczywiście, bo i są, dlaczego nie, no. Przecież wiadomo jaki wszędzie, no.
Mhm. Dobra, gdzieś tam wpisać, że anulujemy czy coś,
Nie, no ja rozumiem, że to po prostu odłożę gdzieś tam ad acta, czy mam to oddać?
to można wyrzucić, no. Może pan to wyrzucić.
Nie, no ja muszę tylko jakąś teczkę założyć, jakąś taką, no.
Potem będziemy teczkami się straszyć, tak?
Nie, nie będziemy się straszyć, no ale mogę i wyrzucić, cholera, już wyrzuciłem chyba, nie, to jest, no.
No.
No ja tam certyfikaty to można zostawić, bo to się przydadzą. Ja bym powiedział tak, wyrzucę pisma, certyfikaty ad acta damy, bo nie wiem, bo może mamy, a jak nie, no to ad acta damy u
Mhm. Dobrze. Dobrze, w porządku.
Znaczy ja myślę, że jest to jakaś podstawa do
pana.
Mhm.
Nie, no to jest przy dalszym potem, żeby w miarę szybko, tylko że najpierw, no...
tego, żeby ten kierunek szedł. Ale Dawid, ja powiem od razu uczciwie i to nie na zasadzie, mogę się tutaj w cztery oczy uważam, że wiesz, dla mnie naprawdę interesujące jest to, że Byś ty miał wszystkie specjalności.
Mhm.
I jeżeli oczywiście dojdziemy do takiego pułapu, to owszem, będziemy musieli ludzi i tak podzielić na audytorów, na ekspertów, będzie podział i ja bym był za tym właśnie, żeby tych ludzi było jak najwięcej, bo nie chcę, żeby ktoś mi narzekał, że on jest przeładowany pracą, bo musi robić coś dla jednostki identyfikowanej. Będzie ludzi więcej, będzie ta jednostka identyfikowana mogła mniej obciążać nas jako zespół.
A właśnie, takie jeszcze takie pytanko tylko, ja nie wiem, jak to jest, nie wiem, tylko się pytam, to jest tylko moje pytanie, tak? Jeśli chodzi o UDT CERT, na przykład jak Michał Lebiecki działa, jak ci panowie, którzy nie są jeszcze koordynatorami jednostki, działają w inspekcji i dodatkowo robią coś już w UDT CERT. Czy na przykład jest tak, że i tak plan swój ma do wykonania w inspekcji, ten pełny? Jak to jest rozdzielone?
No, na dzisiaj, jeżeli chodzi o Michała Lebieckiego, to rzeczywiście on jest pełnoprawnym inspektorem. Od 1 czerwca będzie przechodził do jednostki i będziemy mu zmniejszać rejon.
Mhm. Mhm. Bo
Ja sobie zdaję sprawę,
Owszem.
pan wie, o co chodzi, nie?
Nie no wiadomo,
że
Chodzi o to, że on w tygodniu kilka razy na przykład jeździ na UDT CERT, natomiast z planu i tak się musi wyrobić, nie?
tak. Nie no, ale to jest sprawa jakby znowu logiczna i
Hmm?
no nie, no to musimy zmniejszyć i będziemy mu zmniejszyć, bo ja powiem
sensowna, że
No.
i nastawienie zawsze takie
szczerze, no
Mm.
było, nie?
Mm.
rzeczywistość jest...
Tylko że niektórzy inspektorzy jakby wcześniej, czy dźwigowych, no jakby, czy ciśnieniowych, on nawet za dużo nie chciał oddawać, bo mówi, to ja jeszcze dam radę, więc to czasami inicjatywa musi być i
Mm. A.
Znaczy, ja z Michałem rozmawiałem.
oddolna, że przyjdzie, mówi, no wiesz, mam w tej chwili tyle w tym
Michał
Mhm, mhm.
jednostce, że no ileś tam badań nie zrobię, no prosiłbym o pomoc,
tak, że oddaje i tu
Mhm.
o to zabierz mi cokolwiek, nie?
Michał dwa razy się do mnie zwrócił, myśmy po prostu no, dostał wsparcie, że oddał część urządzeń, zostały zrobione w miesiącu i na dzisiaj to mówię, że jeszcze sobie na razie jakoś daje radę, bo trochę tych mniej badań ma, ale jak będzie przesunięty do jednak dokumentacji,
Mhm. Mhm.
No to zostanie mu symbolicznie tyle, no bo niektórzy chcą znowu, żeby, jak to
to no, też będziemy kształtować, tak.
Mhm.
mówi, nie wypaść, mieć ten
Znaczy chodzi o to, żeby nie wypaść, no
No rozumiem.
kontakt, tu jestem, proszę bardzo, ale to już
to jest,
Mhm.
ten okres, tak jeszcze 200 mieć na przykład
tak, no jest tutaj, że Dominik ma 270 rocznie, no można powiedzieć, że pod Jackiem ma tyle samo, w granicach 300, no to więc tutaj jemu no, na pewno w pierwszym okresie trudno będzie zdjąć tak dużo.
rocznie.
Myślę, że do końca roku będę mu zdejmował sukcesywnie, dojdziemy do poziomu takiego, żeby on to akceptował.
Mhm. Mhm.
No i żebyśmy też widzieli, że, no, że chłop ma co robić, żeby nie było tak, że on se siedzi, a reszta będzie
Tak.
Nie no,
no, wypływać.
No masz rację, oczywiście,
dlatego nie ma
No.
oczywiście.
jakby takiego stricto, że on jest tylko z tego działu, on
Nie, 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 ja
Tak.
z tego, bo inaczej to się zrobi faktycznie, że jeden siedzi i czeka, no nie mam zleceń, a nie, to nie moje, bo to
rozumiem, ja rozumiem. Nie, nie,
Tak,
Chodziło mi
praca ja w tym dziale. No nie ma
nie, to sobie właśnie...
właśnie tylko o to, żeby nie zarzucić go, że tak powiem, planem i tu jeszcze coś, nie, bo
tak. Nie, no.
Nie no, planem...
to...
Żeby nie mieć do niego pretensji, że nie wykonuje tam właśnie czegoś.
Tak, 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 tak.
I o to chodzi. Myślę, że takie nastawienie też u kierownika, że
Tak.
Ja zresztą chyba...
o pretensji to w ogóle nie mówimy, nie?
Nie, nie, no to...
A już o finansach to uważam.
Ja powiedziałem oficjalnie, że nawet jak ktoś przygotuje się do egzaminu, to ja do nikogo nie miałem pretensji, że ktoś miał akurat jakieś tam powiedzmy problemy z wykonaniem działań, do których mu należy, bo ja rozumiem, że jest to okres przygotowania i ten ostatni
Mhm.
Tak.
miesiąc, to nikt nie słyszy ode mnie słowa, że proszę bardzo, masz zaległości, weź się do roboty, tylko mówiłem każdemu, uczcie się, żebyście zdali egzamin, żeby to poszło z głowy, no o to przychodzi.
Nie no, przecież nikt do siebie pretensji o
No,
Nie, nie, więc
nic nie ma tutaj,
tutaj...
mówię, no.
nie musisz się tłumaczyć.
Dobra.
No dobra.
<clears throat> Bardzo dziękuję za spotkanie i przepraszam, że tak wyszło.
Dziękuję.
Żeby tylko gorszych nie było zawsze problemu, no tam tak jest, bo tam zwłaszcza, że jak mówię, no jeżeli coś tam przy okazji no ustalamy to, ale zawsze w przód, no bo mówię, no już teraz w
Nie, no wie pan, bez przesady. Tutaj...
Nie no, kontakt to raczej chyba szkoda
historii to za każdym razem to zawsze można czasami mieć okres jakichś tam wspomnień, ale to w formie
Tylko że ja mówię, to pismo kierowałem na zasadzie, że do prezesa, tak? Że gdzieś tam utknęło, żeby tutaj nie było, że ja coś...
Nie. To wie pan, no bo to się mówi, to na pewno jak nawet to idzie do prezesa, to najczęściej to najpierw gdzieś tam trafia jeszcze do
obróbki wstępnej.
Ja rozumiem.
zaopiniowania, nie do prezesa leci po i jak to utknęło tam w kadrach.
Rozumiem.
Bo pamiętam, że było takich kilka tematów, że z kadrami ustalałem, że tam część puszcza, bo mi dobra, to wiesz, to załatwimy, ale tego to nie, no to zostaw, no.
Aha, no rozumiem, o co chodzi.
Krakowskim targiem, no bo można się upierać, a nie wiadomo co będzie, no.
Ja rozumiem.
Dlatego, a potem, no mówię, tu w kilku przypadkach mogło być, że umknęło.
Nie no.
No dlatego musimy, no jak to mówię, może częściej w tych tematach rozmawiać, to się pamięć <laughs> lepszą ma, no.
Mhm.
Zobligujemy dział administracyjny do wprowadzenia historii.
To jest znowu tam jest ta polityka, że tak powiem, tej poufności, gdzie właśnie dane osobowe to są jakby jedne z bardziej zastrzeżonych,
No, chroniony jest,
Chronione.
chronionych
ale szafa pancerna jest i Michał już może ją zamknąć na klucz.
i na dobrą sprawę dlatego dobrze, że w metalowej klucz on w ogóle, bo na dobrą sprawę to powinno być, jak to mówi, tajne przez poufne,
No.
Tak.
zaplombowane na noc, jak to było kiedyś w wojsku.
Oczywiście, że tak. No tak. I plastelina, tak, plastelina była.
Plomba, no zresztą u nas też to było, że wychodząc to się drzwi zamykało
Duży klucz.
I plastelinka.
na...
Mhm.
Tak jest i była jakaś tam taka ta piecząteczka.
Zawsze trzeba było na koniec splunąć na prawdę, jak to mówię, na
Tak jest. I plomba musiała być.
Dobra, dziękujemy za rozmowę.
Tak?